Cześć, dzień dobry. Chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić na piąty już Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych, który odbędzie się w najbliższy weekend, w sobotę i w niedzielę w Warszawie. A tematy, które będą tam podejmowane, krążą wokół Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ w tym roku obchodzimy 25-lecie uchwalenia tej konstytucji. Będzie można tam się spotkać również ze mną, ponieważ biorę udział w świetnym panelu razem z Ingą Kaźmierczyk i Januszem Cichym, Edukacja a konstytucyjne prawo wolności w nauczaniu. Będziemy też ogłaszali wyniki konkursu Konstytucja na szóstkę, tego, o którym Wam opowiadałam jakiś czas temu, związanego z tworzeniem scenariuszy lekcji, właśnie inspirowanych prawami obywatelskimi. No i zostanie ogłoszony kolejny Tour de Konstytucja, czyli wspaniała akcja, która ma na celu propagować wiedzę na temat właśnie polskiej konstytucji. Także mam nadzieję, że będziecie. Zapraszam serdecznie.